Hej, hej, cześć, witajcie. E, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. E, I tak, to będzie taki luźniejszy film. Nagrywam go praktycznie zaraz po tym, jak skończyłem nagrywać poprzedni. E, co zresztą chyba widać, bo nic tutaj nie zrobiłem. E, ta, mówię, luźny film. Po prostu... Po prostu z przebudowywania tego domu. Te, te, te logi to mi się tam gdzieś chyba zagubiły. E, bez kitu, gdzie one są? Aha. Ciekawie. Dobra, nieważne. E, no, także... Fuck. E, po prostu, po prostu taki film. E, czemu ten dom przebudowuję? E, teoretycznie tych ścian z... Znaczy tych jakby... Tego okrążenia z tych logów mógłbym nie zmieniać, bo ono nawet mi się jakoś tam podobało. Ale... W sumie, ej, w sumie może faktycznie. Czekajcie, no to, to też mi się podoba. Wiecie, to, to mi się chyba jednak podoba bardziej, a jakbym to jeszcze tak obrzezał? <laughs> I jeszcze, Jezu, obrzezał, o, okorował. No, to mi się podoba dużo bardziej. To okorowane drewno nie wygląda dobrze, ani trochę. Więc, y, więc sorry, ale nie. Y, Czekajcie, w sumie tutaj mógłbym na tych rogach użyć yy, tego, tego drewna. O, i teraz też tak fajnie w miarę komponuję. I guess. I guess, że daje radę. O, coś takiego jakby. Teraz jest perfekt. Mm. Dobra. Teraz tutaj stawiamy to tak. O, jeszcze tam na górze musimy skopać te. I, i tam byłoby dobrze. Kurde. O, dobra, podniosłem chyba. Yy, siup, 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 siup. I teraz tutaj. No i dobra, git. Więc mamy to zrobione.
To w sumie nie wiem, jak powinienem postawić, może tak bardziej. Ech, nie wiem, nieważne, za dużo myślę nad tym i tak nie będę na to nigdy patrzył, więc no. Po prostu powinienem yy, budować. Siema koniu, wywalaj. No, także taki po prostu luźny film. Nie wiem w sumie, czemu to tutaj tak zmieniam. Mówię, tutaj to naprawdę nigdy nie będę patrzył, bo to jest, dosłownie tego nie widać nawet, bo dach to zasłania. Także w sumie po prostu marnuję drewno, ale no. Co zrobisz? Mój em, perfekcjonizm e, mi nie pozwoli tego tak zostawić, więc... Więc po prostu robię to od razu, żeby potem już nie musieć tego kolejny raz rozkopywać. Posadzę sobie przy okazji to drzewko i drugie drzewko, żeby one mi już może rosły. Jak mi nie wyrosną, to, to przyspieszę ich wzrost tym bone mealem, ale no, tak żeby już po prostu jakby sobie yy, rosły i może jak będę dach robił i podłogę w środku, to już sobie wyrosną i będę mógł zebrać więcej drewna do budowy. Bo tak podłogę też będę zmieniał, to, że to tutaj zmieniam, mówię, te jakby to obramowanie z tych wiśniowych drzewek akurat mi najmniej przeszkadzało, więc wiecie, to tak tylko zmieniam, żeby, żeby było jakby consistent wszystko. To po pierwsze, a po drugie to po prostu te ciemne dęby mi się podobają bardziej, mimo wszystko, ale, ale tamto poprzednie co było, w sensie to wiśniowe też mi nie przeszkadzało, ale w środku podłoga yy, i, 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 i dach, no to już mi się nie podobają te, więc, więc wiecie jak jest. Yy, Dobra, teraz tutaj robimy, no, no musimy to tak zrobić, no lepiej nie będzie, tak? Yy, Nie, wait, odwrotnie właśnie. Może tak. Nie, teraz to w ogóle jest bez sensu, wait. Wait, głupi jest trochę. No dobra, no tak musi być, no sorry. Yy, teraz tutaj i tutaj i teraz to pójdzie tak i tak i dobra, niech będzie. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I teraz jeszcze okorowujemy wszystko.
Dobra, tu jest wszystko okorowane, super. Hmm, czekajcie, coś sprawdzę. Czy to mi się będzie tak podobać? Eee, nie, to mi się tak nie podoba jednak. Jednak nie. Gdzie jest ten ostatni kwarc? Czekajcie. Bo coś mi się chyba zgubiło. No, no właśnie. E, I teraz tutaj jeszcze zastąpimy sobie ten. Pilar. Pilar? Filar. Po polsku. E, pilar to chyba po angielsku się tak mówi. No i dobra, trochę mnie denerwuje, że sobie tego, tej górnej warstwy tych, tych, tych nie widać. Więc nie wiem, może ten dach to w ogóle będzie miał jakiś rework potężny. Że wiecie, żeby to jakoś podnieść. Hmm. No nie wiem, na razie zrobiłbym z tym jakieś wejście w ogóle. Yy... No i dobra, o to chodzi. Dobre wejście to podstawa. Yy... Bo widzicie, bo tu jeszcze jest jakby ten jeden layer, co nie? Który też zamieniłem. I on tak fajnie tutaj dodawał do tego domku. No, chyba bym tak zrobił, wiecie? Faktycznie chyba bym to tak zreworkował. Tylko bym też musiał sufit podnieść o jeden. Czy ja chcę mieć taki duży sufit? Chyba chcę. Znaczy nie no, teoretycznie nie muszę, ale no... Nie, dobra, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Na razie bym sobie po prostu skopał to, co jest tutaj. Dziwne, że coś tak wolno kopie. Normalny kwarc, to wiecie, schodzi po prostu pra, tak. Yy, a schodki z kwarcu jakoś tak, nie wiem, dłużej zajmują. A to jest ten sam kilof Efficiency pięć, więc nie wiem, o co chodzi. No i pyk, drzewo wyrosło. Aha, no i, no i rip, rip dach ogólnie. Yy, dobra, mamy to przygotowane yy, pod nowy dach na nowej wysokości. Ojoj. Okej, coś takiego. Będzie tak samo jak poprzednio, jeden level kwarcu. Yy, I, I potem ten dach wyżej będzie zrobiony z tych ciemnodębowych desek oczywiście. E, sufit, w sensie ten, nie wiem jak zrobię. E, raczej nie zostawię tych różowych, ale nie jestem pewien, czy też, ała, czy też zrobię wszystko e, tak wiecie, Kurde. E, czy też zrobię wszystko tak tego ciemnego dębu? Chyba tak, żeby już była jakaś taka paleta e, bloków, powiedzmy, której się będę trzymał. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby takie coś zrobić. Eee, Okej. I ostatni pyk. Dobra. W ogóle strasznie dużo tego drewna wiśniowego wyszło z tego. Myślałem, że jakoś tak, nie wiem, mniej tego będzie, ale no proszę, proszę, proszę cię bardzo, jednak wyszło. Jednak wyszło tyle tak dużo. Eee, Okej, myślę, że to dobrze wygląda. Tak od zewnątrz to generalnie po prostu lepiej. Eee, tak sobie myślę, może jeszcze tutaj bym takie coś zrobił. Nawet, nawet. Eee, no, fajnie. Eee, ten sufit jeszcze chyba będę musiał podnieść, chociaż nie wiem. Może sufit zostawię tak trochę niżej, ale to, że dach jest o jeden blok wyżej, na, pe na pewno tego, temu domku, domkowi, temu domkowi nie szkodzi. E, dobra, ja na razie chyba będę kończył ten film, e, bo budowanie dachu i podłogi to nie jest nic specjalnie ciekawego. E, a też tutaj wiecie, nie mam już za bardzo wiele do e, powiedzenia od siebie. E, więc ja sobie ten domek na spokojnie dokończę poza kamerą i w następnym filmie już zrobimy coś innego. Nie wiem jeszcze co, ale i nie wiem, kiedy będzie ten następny film, ale to się zobaczy. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki trochę luźniejszy odcinek i widzimy się w następnych. Na razie.